Witajcie. Czy szukacie sposobów na utrzymanie zdrowego i szczęśliwego związku? Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektóre związki trwają wiele lat, podczas gdy inne kończą się po krótkim czasie? Dlaczego komunikacja i zaufanie są tak ważne? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań znajdziecie w tym filmie. Będziemy wdzięczni za wsparcie nas łapką w górę, subskrypcją oraz komentarzem. Przyjrzyjmy się więc bliżej 7 zasadom zdrowego związku, które mogą pomóc Wam w budowaniu trwałej i satysfakcjonującej relacji z partnerem. Wieloletnie obserwacje i badania relacji między partnerami pozwoliły nam ustalić, jakie są najważniejsze zasady panujące w zdrowych związkach. Pierwsza zasada. Regularna higiena związku. Chodzi tu o bieżące rozwiązywanie drobnych i poważnych problemów i nieporozumień między partnerami. Problemów i problemików takich jak przeszkadzające zachowania i bolesne słowa. Poznajcie Magdę i Michała. Od niedawna są szczęśliwą parą. Jak w każdym związku, pojawiają się między nimi pewne zachowania, które przeszkadzają drugiej osobie. Na przykład Michał czuje, że Magda za dużo pracuje i ucieka przed bliskością z nim. Magda natomiast myśli, że Michał za dużo imprezuje i unika podejmowania poważniejszych decyzji. Wyobraźcie sobie, że coś, co wam przeszkadza w partnerze, jest jak rana na związku. Początkowo może być to drobne skaleczenie. Więc jeśli szybko je opatrzycie, rana się zagoi i nie będzie po niej śladu. Natomiast jeśli będziecie czekać zbyt długo, skaleczenie może zmienić się w poważną infekcję, a to z kolei może doprowadzić do poważniejszych problemów. Początkowe obawy, z czasem, mogą znacząco urosnąć w głowach naszych bohaterów. Na przykład Michał zacznie uważać, że Magda jest pracoholiczką i królową lodu. Natomiast Magda zacznie widzieć w Michale duże dziecko. Czyszczenie tak zainfekowanych ran staje się wyzwaniem. Będzie wymagało więcej wysiłku i może pozostawić na związku blizny. Dlatego istotna jest pielęgnacja związku poprzez wprowadzenie nawyku regularnych rozmów. Zadbajcie o czas na cotygodniowe sesje, gdzie te drobne ranki będzie można oglądać, oczyszczać i odkażać. Podsumowując, kluczem do utrzymania dobrej higieny związku są regularne rozmowy, czyli komunikacja. W tym miejscu przechodzimy płynnie do drugiej najważniejszej zasady zdrowego związku. Komunikacja. Pozwala ona partnerom porozumiewać się, rozwiązywać konflikty i wzmacniać więzi. Bez otwartej i szczerej komunikacji trudno jest budować trwałe i pełne miłości relacje. Nawiązując do pierwszej zasady zdrowego związku, czyli higieny, komunikacja jest narzędziem do oczyszczania związku. Używając wcześniejszej metafory, komunikacja jest jak antybiotyk leczący zakażenie.
Częścią dobrej komunikacji jest właściwy timing. Ważne, aby regularnie rozmawiać oraz aby rozmawiać o sprawach bieżących. Jeśli pojawi się jakiś problem czy żal do partnera, starajcie się działać na bieżąco. Przy najbliższej rozmowie wyciągnijcie, co leży na wątrobie i przepracujcie to z partnerem. Jeśli nie wyciągnie się problemów na światło dzienne od razu, to znaczy, że nie są aż tak uciążliwe i można je zaakceptować. Najlepiej zaakceptujcie i zapomnijcie. Nie wracajcie do sytuacji sprzed tygodni czy miesięcy. Jeśli problem pojawi się ponownie, poruszcie go, ale odnosząc się do bieżącej sytuacji. Nie mielcie sytuacji z dalszej przeszłości, to zawsze jest złym pomysłem i spowoduje jedynie frustrację i niesmak. Warto pamiętać, że komunikacja to nie tylko mówienie, ale także słuchanie i bycie otwartym na potrzeby drugiej osoby. Ponadto działa ona w dwóch kierunkach i wymaga wysiłku ze strony obu partnerów. Komunikacja w związku to nie tylko mówienie o sprawach poważnych, ale także dzielenie się codziennymi doświadczeniami i radościami. Dlatego ważne jest, aby znaleźć czas na rozmowy, zaplanować przynajmniej jeden stały termin i być obecnym dla swojego partnera. Częste i szczere rozmowy pozwolą na pogłębienie więzi emocjonalnej i zaufania, co jest niezbędne do utrzymania trwałego i szczęśliwego związku. Dzięki temu można uniknąć nieporozumień i budować trwałą i pełną zrozumienia relację. Za chwilę ciąg dalszy, a jeśli ten film Wam się podoba, wesprzyjcie nas klikając łapkę w górę, dzwoneczek, subskrybując lub komentując. Okej. Wracamy do zasad zdrowego związku. Trzecia zasada. Zaufanie. Kolejną niezbędną dla zdrowia związku zasadą jest zaufanie, bez którego niemożliwe jest utrzymać zdrowy związek. W związku, w którym partnerzy zaufają sobie, łatwiej jest rozwiązywać konflikty i podejmować wspólne decyzje. Zaufanie pozwala również na swobodne wyrażanie emocji i myśli, co jest niezbędne do pogłębienia więzi emocjonalnej. Z drugiej strony, brak zaufania, nieufność i podejrzenia prowadzą do powstawania nieporozumień i konfliktów, a także do zaniku więzi emocjonalnej. W takiej sytuacji łatwo jest stracić zainteresowanie i zaangażowanie w związek, co może doprowadzić do jego rozpadu. Budowanie zaufania w związku wymaga czasu i wysiłku z obu stron i dużym stopniu opiera się na poprzedniej zasadzie zdrowego związku, czyli otwartej komunikacji. Jak buduje się zaufanie? Otóż zaufanie budowane jest poprzez przestrzeganie obietnic, dotrzymywanie słowa i wywiązywanie się z obietnic, okazywanie zrozumienia, staranne wysłuchiwanie i akceptacja poglądów i uczuć drugiej osoby, okazywanie wsparcia, wspieranie się w trudnych sytuacjach, zachowywanie poufności, zachowywanie tajemnic i intymnych informacji partnera, przepracowywanie konfliktów, rozwiązywanie konfliktów w sposób oparty na wzajemnym szacunku i zrozumieniu, utrzymywanie bliskości i intymności.
Zachowywanie bliskiej więzi emocjonalnej i fizycznej. Pamiętajcie, że budowanie zaufania wymaga cierpliwości i wysiłku. Ale jest wartościowe, ponieważ pozwala na stworzenie silnego i trwałego związku. Czwarta zasada. Intymność. Jest również powiązana i wynika z poprzedniej zasady, czyli zaufania. Intymność powinna występować na płaszczyźnie emocjonalnej i fizycznej. Intymność jest ważnym składnikiem zdrowego związku, ponieważ pozwala partnerom na głębsze zrozumienie siebie nawzajem. Intymność emocjonalna polega na dzieleniu się swoimi myślami, uczuciami i doświadczeniami, co pozwala na stworzenie poczucia bliskości i zaufania. Intymność fizyczna natomiast, taka jak czułe pocałunki, uściski i inne formy fizycznego kontaktu, pomaga wzmacniać więzi emocjonalne i seksualne między partnerami. Wpływa na biologiczne i chemiczne połączenie między partnerami i zapewnia stabilizację dla organizmów partnerów. Fizyczna intymność pomaga także radzić sobie z trudnościami i stresem. Jednak warto pamiętać, że intymność nie jest jednolita dla wszystkich i może wyglądać inaczej w różnych związkach. Ważne jest, aby partnerzy rozmawiali o swoich potrzebach i oczekiwaniach dotyczących intymności i dostosowywali je do swoich potrzeb i stylów życia. W ten sposób partnerzy mogą stworzyć intymność, która jest dla nich odpowiednia i pomaga w utrzymaniu zdrowego i szczęśliwego związku. Budowanie intymności poza oczywistymi fizycznymi kontaktami polega na dzieleniu się wspólnymi doświadczeniami, takimi jak wspólne wakacje czy wieczory spędzone w domu. Partnerzy powinni poświęcać czas na budowanie intymności, bez względu na to, jak zajęty jest ich codzienny harmonogram. Magda i Michał zaczęli świadomie podchodzić do budowania bliskości w swoim związku. Dowiedzieli się, że dotyk jest niezwykle ważnym elementem intymności. Postanowili więc, że pomimo skrępowania w niektórych okolicznościach, będą trzymać się za ręce, całować i okazywać sobie fizyczną bliskość w codziennych sytuacjach. Już po kilku tygodniach nasi bohaterowie uświadomili sobie, że czują rosnącą bliskość i jedność. Piąta zasada. Jedność. Wspólnota. Angażując się na poważnie w związek, powinniście uświadomić sobie, że zaczynacie z partnerem tworzyć nową jednostkę. Wiąże się z tym uwspólnienie rzeczy materialnych, głównie pieniędzy, oraz niematerialnych jak cele i doświadczenia. Wchodząc do związku, przygotujcie się na różne poświęcenia, gdyż są one konieczne do budowania jedności w związku. W ramach tej zasady chcę podkreślić zagadnienie wspólnych pieniędzy. Podejście partnerów do spraw finansowych już na początku relacji powie dużo o prawdopodobieństwie zbudowania szczęśliwego związku. Jeśli tworząc jedno gospodarstwo domowe, nadal będziecie rozliczać się za zakupy i opłaty oraz nie będziecie dla partnera transparentni finansowo, to może być wam trudno przejść na wyższy etap zdrowego związku. Brak wspólnego majątku będzie generować potencjalnie problemy z zaufaniem, poczucie niepewności i niepełnego zaangażowania w związek. Jak można pogłębić jedność związku? Najlepszym sposobem budowania jedności jest zaangażowanie we wspólny projekt. Oto kilka przykładów takich projektów.
Budowa domu. Będzie to wymagać wspólnych wysiłków i poświęceń, takich jak praca nad projektem, wspólne wybieranie mebli i dekoracji oraz prace wykończeniowe. Kolejnym przykładem wspólnego celu jest założenie rodziny. Będzie to wymagać ustalenia takich kwestii jak planowana ilość dzieci, wybranie miejsca zamieszkania uwzględniającego pracę i dzieci, przygotowywanie się do ciąży, a także poświęcanie czasu i uwagi dla dziecka. Innym przykładem wspólnych projektów są podróże. Może to wymagać wspólnych wysiłków, takich jak planowanie, zbieranie funduszy oraz radzenie sobie z zaskakującymi sytuacjami w trakcie zwiedzania nowych miejsc. Zerknijmy szybko na związek Michała i Magdaleny. Przez początkowy okres relacji, kiedy dopiero się poznawali, każde z nich miało swój własny budżet i plany. Jednak z czasem, po wspólnym półrocznym pobycie w Anglii, odbyli poważną rozmowę na temat zaangażowania w związek i założenia rodziny. Ustalili, że wspólny budżet ułatwi im codzienne życie, jednak każdy z partnerów chciał również pozostawić dla siebie część pieniędzy, dla poczucia pewnej niezależności i możliwości zaspokojenia drobnych zachcianek. Jedność i wspólnota nie oznacza, że partnerzy mają zrezygnować z własnych opinii, marzeń czy hobby. Aby budować zdrowy związek, partnerzy powinni też dbać o własny rozwój i dawać drugiej połówce przestrzeń do wzrostu. W tym momencie wkracza szósta zasada zdrowego związku. Partnerstwo, wzajemny szacunek. Ktoś powiedział, że związek jest jak taniec. Trzeba mieć wystarczająco dużo przestrzeni, aby się poruszać, ale być wystarczająco blisko, aby trzymać się za ręce. Dla zdrowia związku niezbędny jest szacunek dla wyborów i decyzji partnera oraz zapewnienie autonomii i miejsca dla osobistej przestrzeni. Każdy człowiek potrzebuje czasem chwili samotności i odosobnienia, aby móc odpocząć i naładować baterie. Jak budować związek oparty na partnerstwie i wzajemnym szacunku? Michał i Magda z biegiem czasu zauważyli, że można to osiągnąć na przykład poprzez aktywne słuchanie. Dzięki temu zaczęli lepiej rozumieć perspektywę i uczucia drugiej połówki. Początkowo Michał skupiał się tylko na fizycznym pociągu do Madzi, dlatego trudno było mu respektować jej wybory. Dostrzegł jednak, że dzięki cierpliwości i podejmowaniu dialogu, Magda otworzyła się przed nim całkowicie, a to z kolei przyniosło niespodziewaną bliskość i ogromne poczucie satysfakcji i spełnienia. Magda, widząc zaangażowanie Michała, również wyszła mu naprzeciw. Ponieważ już była świadoma, jak istotna jest dobra komunikacja, zaczęła zabiegać o zdrowe i otwarte kanały komunikacji. Oprócz cotygodniowych rozmów, proponowała sesję na wygadanie się, gdy tylko dopadał ją stres lub czarne myśli, oraz gdy widziała u Michała te same objawy. Jak widzicie, związek naszych bohaterów idzie w dobrym kierunku, wróćmy więc do ostatniej, siódmej zasady zdrowego związku. Elastyczność.
Życie jest ciągłą zmianą, dlatego zdrowe związki potrzebują elastyczności, aby dostosować się do zmian. Po pierwsze, ważne jest, aby obie strony były otwarte na zmiany i nie były zbyt uparte w swoich przekonaniach i nawykach. Zdrowe związki to te, w których partnerzy są gotowi dostosować się do nowych sytuacji i nie bać się wprowadzać zmian. Akceptacja i elastyczność prowadzi do kompromisów i ciągłego rozwijania się i cieszenia się z tego wspólnego wzrostu. Partnerzy powinni być gotowi do negocjowania i wypracowywania rozwiązań, które będą satysfakcjonujące dla obu stron. W ten sposób związek jest bardziej elastyczny i gotowy nawet na trudne sytuacje. Magda i Michał przeszli długą drogę, jednak nadal mają bardzo wiele do zrobienia, aby poprawić swoją relację. Wiedzą już, że tylko dzięki świadomości i uwadze poświęconej związkowi budują swoją oazę. Miejsce, gdzie mogą schować się przed problemami i gdzie uzyskają wsparcie i energię do ich przezwyciężania. Wszystkie wymienione dotychczas zasady przeplatają się i wpływają na siebie nawzajem. Zastanówcie się, czy te zasady mają zastosowanie w waszych związkach. Czy jest tam miejsce do rozwoju? Porozmawiajcie wspólnie z partnerem o tym, jak moglibyście je wdrożyć do waszego codziennego życia. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Warto pokazać go partnerowi, a następnie porozmawiać o tym, jak w praktyce skorzystać z tych porad. Zapraszamy do obejrzenia innych naszych filmów. Pracujemy już nad kolejnymi, więc kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Wesprzyjcie nas również łapką w górę, subskrypcją oraz komentarzem. Możecie nas również znaleźć na Facebooku i Twitterze, linki znajdziecie poniżej.